Jestem zwycięzcą, jak mówi klasyk internetowy. Ja zawsze miałem wstyd przed nagością. Alkohol jest narkotykiem.
Byś wyeliminował po prostu.
Tak.
Co straciłeś przez to właśnie, przez te swoje uzależnienie?
Miłości, pieniądze, długi i tak dalej. Z tego w końcu się wykaraskałem. Aniołkiem moim była Joanna, po prostu kocham ją i ona po prostu się za mną wstawiła.
Co ty wtedy poczułeś, zanim jeszcze Michał cię odratował?
Niezgodę poczułem.
Michał, wielkie gratulacje, wygrywasz 14. edycję Top Model. Czy ty się czujesz tym zwycięzcą w tym momencie?
Mhm. Oczywiście, że tak. Jestem zwycięzcą, jak mówi klasyk internetowy. Czuję się, bo zaczyna to do mnie powolutku docierać, bo emocje opadają. Otarłem te łzy wzruszenia i jestem szczęśliwy. Widzę też tutaj w oczach moich bliskich też częściej uśmiech na twarzy.
Ale wchodząc tutaj dzisiaj do tego studia, pomyślałeś, że wyjdziesz jako zwycięzca?
Pomyślałem,
Mhm.
ale to było myślenie tak na chwilę takie, żeby mi się po prostu, ja chciałem się przenieść w to miejsce, w którym teraz jestem, w to pytanie, do którego ty mi zadajesz, żeby po prostu to się spełniło, no bo ja tego chciałem, więc nie myślałem o tym w ten sposób.
Na chwilę.
Tak, na pewno to się wydarzy, w ogóle jestem już zwyciężyłem. Nie, no bardziej to było takie właśnie, żeby być tu, poczuć to i żeby to się wykonało.
Co poczułeś, jak zobaczyłeś swoją okładkę tutaj na wielkim ekranie?
Ja się zajarałem strasznie tym, że to wyszło tak, jak wyszło i zobaczyłem, że dobrze wyglądam, no serio, no. I że warto było pracować nad sobą i tu, i tu, bo ja jeszcze niedawno bym nie wyszedł z rozgogoloną klatą, wiesz, co przed aparat i sobie tam robił rzeczy.
Mhm.
A teraz miałem z tym luz, bo po prostu robię, trenuję, ćwiczę, biegam i fajnie się czuję ze sobą.
Mhm. Czyli był wcześniej jakiś wstyd, tak? Jakieś kompleksy?
Ogromny wstyd. Ja zawsze miałem wstyd przed nagością.
Mhm.
No, ale nie wiem czemu. Może właśnie przez to, że zawsze byłem taki szczupły, wszyscy mówili, że szczypior.
Mhm.
Nie do końca lubiłem swoje ciało, ale to nie jest też tak, że nad tym się strasznie jakoś skupiam. Po prostu daje mi to dużo takiego spokoju w głowie.
Tak.
Jak ja wracam z treningów, to jestem szczęśliwy i to jest powód, dla którego to robię.
Okej. Czyli te treningi w sumie trochę cię też przełamały.
Oczywiście, że tak. No, musiałem rozstać się z dziewczyną, żeby ruszyć się na siłownię.
Okej. <laughs> Michał, ty też nie ukrywasz, że masz za sobą trudną przeszłość. I no właśnie, trudno było ci w ogóle o tym wspominać w programie?
Wiesz co, jak przez 3 lata chodzisz na taką grupową terapię i mówisz o tym obcym osobom, O swoim najgorszym takim syfie, to później o takich rzeczach, o których mówiłem w programie, już nie jest ci ciężko mówić, więc ja miałem z tym luz.
Mhm. Okej.
Uważam, że to jest żaden powód do wstydu, raczej do dumy i trzeba po prostu mówić o tym, że to jest złe, że alkohol jest narkotykiem, tak samo jak narkotyki i jeszcze gorzej, no nie, że gorzej, po prostu wpływa tak samo jak jedno i drugie jest, to jest znak równości po prostu i to, że to się sprzedaje na stacjach i w żabkach wszędzie też. Ja bym mógł o tym mówić długo, bo wchodzisz do żabki, najpierw masz alko, później masz wina, później masz energole, później masz...
Tak. Papierosy.
A papierosy na końcu jest woda, tam jest wszystko o dopaminie, no.
Mhm.
Więc
Byś wyeliminował po prostu.
tak, no.
Mhm.
Niech każdy robi sobie co chce, ale ja mogę o tym mówić, się nie wstydzę o tym mówić po prostu.
I też masz takie poczucie, że niesiesz misję? Że po obejrzeniu tego programu pewne osoby mogły się zainspirować tobą, przemyśleć pewne sytuacje życiowe, trudne?
Mogę mieć takie poczucie tylko z takiego względu, że po prostu ludzie piszą mi o swoich sytuacjach i o tym, że dziękują mi za to, że się podzieliłem tym.
Mhm.
Ale żebym czuł jakąś misję na Marsa związaną z tym, to nie, po prostu ja o tym mówię naturalnie, luźno i nie robię z tego problemu, czegoś wielkiego.
Mhm.
Ktoś ma to, ktoś ma to, ktoś ma to, ja miałem akurat to, ale sobie z tym poradziłem i wielu osób może sobie też z tym poradzić, no.
Mhm. A co straciłeś przez to właśnie, przez te swoje uzależnienia?
Miłości, pieniądze, wiesz, to były jakieś tam no, długi i tak dalej.
Mhm.
Z tego w końcu się wykaraskałem. Przyjaźnie potraciłem niektóre, ale one wróciły, jak się później okazało.
Mhm.
I zdrowia możliwe, że trochę potraciłem, nie wiem, szczękę sobie złamałem, wiesz co, to są takie rzeczy.
Mhm. A powiedz mi, jak z tego wyszedłeś? W sensie, co sprawiło, że trafiłeś na tę dobrą drogę?
Jeden znajomy powiedział do mnie, że Michał, tam już ktoś puka od środka, weź już idź tam, masz tutaj numer, idziesz, to robisz i zadzwonił do mnie, że tam byłeś.
Okej.
No i tak to wyglądało. Po prostu musiałem upaść gdzieś tam nisko już tak bardzo, że się przestraszyłem po prostu o siebie, więc tak.
Mhm. Skąd pomysł na Top Model?
Po prostu czasami mi się już coś nudzi, robię jakąś rzecz, odkładam ją na półkę. To są takie puchary moje, które odkładam na półkę. Ja się później na nie patrzę, cieszę się z tego, co zrobiłem, ale myślę sobie, co zrobić dalej. No i pomyślałem sobie o tym, że fajnie byłoby tutaj przyjść i podzielić się swoją osobowością z szerszym gronem, bo wcześniej byłem tylko, wiesz, może gdzieś tam nie wiem, tylko z tej strony, a chcę, żeby ktoś widział, co ja mam tam w środku.
W środku? Mhm. Ale zobaczyłeś gdzieś ogłoszenie w telewizji, w Instagramie.
Nie, to moi przyjaciele, którzy tutaj gdzieś sobie krążą, oni mnie zmusili wręcz do tego.
Do castingu, tak?
Mhm. I pilnowali mnie do końca, żebym...
Czyli...
Michał, wysłałeś? Nie. Wysłałeś? Za 2 tygodnie znowu i tak do końca, aż do soboty, nie pamiętam, który to był, ale że o 22 ostatniego dnia wysłałem to i później wysłałem, ej, wysłałem. No, więc tak to wyglądało.
No ale ty w ogóle wierzyłeś w to, że cię przyjmą?
Ja nie przychodzę z oczekiwaniami.
Mhm.
Ja po prostu sobie wchodzę w coś i czekam, robię swoją robotę jak najlepiej. Jestem sobą, tak jak rozmawiamy teraz. Nie wiem, czy czujesz to, że ja jestem, wiesz...
Mhm. Czuję.
Czuję, że jestem sobą i gadam z tobą tak, jakbyśmy się znali, więc ja uważam, że po prostu chciałem zrobić to, co robię teraz, jak z tobą rozmawiam i to pykło, no.
Mhm. Jurorzy, właśnie. Jak kto na tobie wywierał, można powiedzieć, największe wymagania, a kto był takim twoim cichym aniołem?
Mhm. Niecichym wręcz aniołkiem moim była Joanna, po prostu kocham ją i ona po prostu się za mną wstawiła i postawiła na mnie, za co jej bardzo dziękuję. Nie znała mnie.
Mhm.
Po prostu zobaczyła mnie i coś tam zobaczyła w tych oczach. A
A reszta wymagała od ciebie.
reszta wymagała i czasami czułem się taki, że kurczę, no powiedzcie w końcu coś dobrego o mnie, nie?
Mhm.
To się też...
Podcinali.
Nie podcinali mi. To była bardziej konstruktywna krytyka. Ja to zawsze biorę w ten sposób.
Mhm.
Nie myślę o tym, że ktoś tam coś mi podcina.
Mhm. Mhm.
Słucham, robię to a skupiam się na tych pozytywach bardziej.
Jasne. A moment, w którym no cię wyeliminowali, co ty wtedy poczułeś, zanim jeszcze Michał cię odratował?
Niezgodę poczułem.
Okej.
Bo pomyślałem sobie, że kurczę, przyleciałeś tutaj i teraz co?
No.
Masz siedzieć i patrzeć, jak inni to robią? No nie. I czułem niezgodę, ale stało się, co się stało. Michał mnie przywrócił i zrobiłem robotę dalej. Mieliście tego efekty, że chyba było warto.
I wygrałeś.
I wygrałem. I było dwóch facetów w ogóle w finale, więc historyczny moment, tak jest.
Historyczny finał. Tak jest. Na co przeznaczysz swoją wygraną?
Ja swoją wygraną przeznaczę na to, żeby kupić w święta prezenty moim chrześniakom. A jeszcze tego hajsu nie będzie wtedy, ale dobra.
<laughs>
<laughs> Bo wymyślam odpowiedzi teraz, wiesz, na każdą okazję co innego jeszcze, nie?
Ale rozumiem, że na swój rozwój też przeznaczysz coś.
Na pewno, ale ja nie myślę teraz o pieniądzach.
Mhm.
Teraz to jest czas, kiedy ja myślę o tym, co zrobię ze sobą po prostu i plan na jutro jest taki, że biegnę dyszkę, wracam i chcę się spotykać z moimi bliskimi.
O szczęściu. No właśnie, co zrobisz? Jakie plany? Okej. A co z karierą w modelingu?
Mam nadzieję, że będzie kwitła.
Mhm.
Tak.
Czujesz taką presję teraz, że jako wygrany musisz po prostu tą karierę zrobić?
Nie, zero presji. Ja po prostu będę robił swoje i myślę, że to się uda. Tak samo jak myślałem, że uda się Top Model, to myślę o tej karierze, że to się uda i warto wierzyć po prostu w to.